Jak stworzyć swój własny planer finansowy? A więc przechodzimy do naszej przeglądarki internetowej, w moim przypadku jest to Google. Wchodzimy w Canvę, w stronę główną, tak jak w poprzednich filmach. Dobra, jesteśmy na naszej stronie głównej. Teraz klikamy sobie w, tutaj macie taką przeglądarkę jak szablony. Wchodzimy w szablony. Następnie wybieramy sobie odpowiednie tło, takie jak nam się będzie podobało, aby stworzyć swoje plany, planery oszczędnościowe. Musimy sobie wybrać takie, wiecie, łagodne, delikatne. Ja sobie poszukam i za chwileczkę do Was wrócę. Wybrałam sobie mniej więcej taki. No i teraz bierzemy się za stworzenie swojego własnego planu budżetowego. Wchodzimy sobie tutaj w tekst, wybieramy nagłówek i piszemy sobie tutaj budżet domowy, budżet miesięczny, tak jak się Wam to będzie podobało. Ja sobie tutaj wpiszę budżet domowy. Mamy już napisane, więc teraz przechodzimy do zmiany czcionki, jeśli sądzicie, że jest taka oczywiście konieczność. Ja sobie wybieram moją ulubioną czcionkę. Ci, którzy mnie oglądają, to już wiedzą, że to jest moja ulubiona czcionka. Sobie klikamy. No i mamy gotowe. Teraz tylko przenieść w odpowiednie miejsce. Może to być pod sobą, może to być, wiecie, obok siebie, to jak Wam tam się to będzie podobało. Ja sobie to umieszczę na kartce i za chwilę do Was wracam. Dobra, zrobiłam sobie wersję taką z na środku i tutaj sobie pod spodem będziecie mogli napisać, jaki to jest miesiąc, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, jaki chcecie. A teraz sobie przechodzimy do tabelek. Wybieramy sobie dalej, tym razem podtytuł, może to być też również e, nagłówek. No i tutaj sobie napiszemy nasz dochód. Mamy napisane, zmieniamy teraz następnie czcionkę na tą, co przedtem, może być też inna. I mamy gotowy napis. No i teraz sobie go powiększamy, zmniejszamy tak, jak się Wam będzie to podobało i kierujemy sobie w odpowiednie miejsce na Waszej stronie. W moim przypadku to będzie tutaj i teraz sobie zrobimy tabelki i tych tabelek będzie tutaj sporo. Wchodzimy w elementy i szukamy sobie, wpisujemy tabela, ja już tutaj mam w ostatnich, no i wybieramy sobie tabelkę, która nie posiada przy sobie takiej korony, no bo wtedy za to będziemy musieli zapłacić. Dobrze, mamy już przygotowaną, o, przybliżę Was troszkę. Mamy już przygotowaną tabelę i teraz sobie wybieracie ilość wierszy i ilość kolumn. W moim przypadku będzie tutaj dwie kolumny, więc ja sobie będę musiała teraz jedną z tych kolumn po prostu usunąć, więc usuwamy kolumnę, zostaje nam takie ładne dwa. No i myślę, że tak jak w moim przypadku jest to dwie wypłaty, czy tam trzy, no to sobie usuniemy też jedną, jeden wiersz, bo ja mam zazwyczaj Dwie wypłaty. Teraz przesuwamy sobie pod nasz dochód, zwiększamy, zmniejszamy tak, żeby się Wam to, żeby tak, żeby to się ładnie nam tutaj prezentowało. I proszę bardzo, macie mniej więcej gotową swoją tabelkę na dochody. Ja sobie jednak jeszcze dodałam jedną, jedną tutaj tabelkę, jeden wiersz, bo jednak stwierdziłam, że będzie cztery. Teraz sobie przejdziemy do wydatków stałych i będziemy robić tabelkę i do podsumowania. Robimy to mniej więcej w taki sam sposób jak przedtem. Wybieramy tutaj podtytuł, piszemy sobie tym razem wydatki stałe. Zmieniamy sobie czcionkę na tą, co była przedtem. Powiększamy sobie bądź zmniejszamy tutaj tekst, żeby był taki, wiecie, fajnie dopasowany do reszty, żeby to nie było nic mniejszego, większego. W moim przypadku będzie to w taki sposób, ale sobie ten dochód troszeczkę zmniejszę, bo mi po prostu nie pasuje. Więc tu go zmniejszamy, dodajemy. No i wydatki stałe mamy ogarnięte. Dodajemy tak samo tabelę jak przedtem żeśmy dodawali. Mamy tabelę i teraz sobie ją przeciągamy w odpowiednie miejsce, tak żeby to, wiecie, wyglądało fajnie. W tym przypadku będzie tutaj trzy kolumny. Jeśli ktoś z Was chce dwie, no to usuwa tą jedną tak samo jak przedtem pokazałam, czyli wystarczy kliknąć tutaj na ten mały kwadracik i tutaj macie tabelę, czyli usuń kolumnę, dodaj kolumnę lub usuń wiersz i dodaj wiersz. W naszym przypadku będzie to dodawanie dużej ilości wierszy, bo tych wydatków stałych mam sporo. Dodaliśmy sobie wierszy tyle, ile potrzebuje. Każdy z Was może sobie robić różne ilości tych, wiecie, wierszy, tych kolumn. Robicie to po prostu pod siebie. Ja teraz sobie stworzę na takiej samej zasadzie jak wydatki stałe i dochód podsumowanie i przejdziemy do drugiej części, czyli do drugiej strony. Więc na takiej samej zasadzie udało mi się stworzyć podsumowanie. Tutaj wpisujemy dochód, tutaj wpisujemy oszczędności, tutaj wpisujemy kwotę pod koniec miesiąca. My sobie teraz oczywiście zapiszemy jak zawsze w LibreOffice tutaj tą stronę, żeby nam to nie znikło, bo później będziemy tu wszystko czyścić i robić drugą kartkę. Dobra, ja sobie to pobieram i przechodzę teraz do LibreOffice, otwieram sobie. Dobra, otworzyłam sobie swoje LibreOffice, teraz wchodzę w Otwórz. Otwieramy pierwszą ikonę, która nam tutaj wyskakuje. No i proszę bardzo, mamy nasz budżet domowy. Teraz jedynie tylko go wystarczy rozszerzyć na całą kartkę, tak żeby Wam po prostu najbardziej odpowiadało.
Ja to mniej więcej robię w taki sposób, zostawiam tutaj takie delikatnie białe krawędzie, ale Wy możecie rozciągnąć to na całą kartkę. W taki oto sposób możecie teraz już tylko kliknąć tutaj w drukareczkę i sobie wydrukować i macie pierwszą stronę Waszego planera budżetowego. No to teraz robimy sobie naszą drugą stronę naszego planera budżetowego. Wymazujemy sobie wszystko tutaj, które jest. Zostawiłam sobie tylko niektóre tutaj tabelki, żeby nie musieć parę razy tego robić. Wy musie, możecie zrobić tak samo, że usuwacie tylko tytuły i tabelki sobie zostawiacie, wtedy Wasza praca nie będzie podwójna. I tak, jak już mamy tutaj zrobioną tabelkę, to wybieramy sobie dalej tytuł, bo będzie tytuł inny niż poprzednio. Wybieramy sobie tutaj podtytuł, wpisujemy sobie w tym podtytule wydatki zmienne. Zmieniam sobie swoją czcionkę na moją ulubioną, a mianowicie na taką. Proszę bardzo, jest ona gotowa. Teraz sobie według własnego uznania dopasowywuję wielkość tutaj tego napisu, tak żeby wyglądało to estetycznie i ładnie. No i mamy już mniej więcej gotową tabelkę na wydatki zmienne. Tutaj sobie możecie wypisywać Wasze kategorie: jedzenie, paliwo, dzieci, nie wiem, ubrania, fryzjer i tak dalej. i tak dalej. A my przechodzimy do ostatnich dwóch tabelek. No i tutaj mamy tabelkę, która została nam z poprzedniego, z poprzedniej strony. Tutaj sobie zmniejszymy tutaj tą, która mi troszeczkę wyszła za szeroko, no ale właśnie o to chodzi, że Wy sobie sami musicie dopasować według własnego uznania. Tutaj mamy tabelkę, która ma dwie kolumny, ale podejrzewam, że tu by się przydała jeszcze jedna kolumna, jeszcze jedna kolumna właśnie. A dlaczego, to już Wam tłumaczę. Dlatego, że tutaj będą nasze oszczędności, czyli nasze wydatki roczne, nasze oszczędności długoterminowe, więc fajnie by było, żebyśmy tutaj mieli trzy pola. A mianowicie dlatego, że jedno pole to będzie, jeden, jedna kolumna w sumie to będzie wpisywanie kategorii, druga to będzie wpisywanie kwoty, a trzecia ile już aktualnie mamy uzbierane, więc myślę, że to będzie dobry pomysł. Teraz sobie dodajemy duże ilości wierszy, tyle ile Wam są potrzebne. Pamiętajcie o tym, że to sobie dopasowujecie do własnych, do własnych potrzeb. Ja sobie teraz zrobię na takiej samej zasadzie, jak tutaj wydatki zmienne, tytuł do oszczędzanie długoterminowe i oszczędzanie krótkoterminowe.
a mianowicie wydatki roczne i za chwilkę do Was wracam. I stworzyłam sobie napisy oszczędzanie długoterminowe, na przykład może to być poduszka życiowa, czy na przykład e, budżet awaryjny, coś, co jest dla Was dosyć długim terminem, na przykład parę lat, a w wydatkach rocznych, to jak sama nazwa mówi, zrobimy sobie wydatki roczne, na przykład ubezpieczenie mieszkania, samochodu, domu, święta Bożego Narodzenia, święta Wielkanocne, na przykład naprawy samochodów, czy nie wiem, wyprawka szkolna, coś takiego. Ja sobie tworzę teraz ostatnią tabelę na tej samej zasadzie co przedtem, czyli w sumie w poprzednim filmie. Wchodzę w elementy, wybieram sobie tabelkę. Tutaj mamy tabeleczkę. Przesuwamy sobie ją w odpowiednie miejsce, tak żeby pasowało do Waszych tutaj kart. Proszę bardzo. Dodajemy sobie według uznania wiersze tyle, ile ich tak naprawdę potrzebujecie. Możecie też te tabelki sobie troszeczkę rozszerzyć, troszeczkę przybliżyć. Ja sobie na przykład też tak o bardziej je zwężę, żeby nie były takie szerokie, bo jak możecie zobaczyć, że niektóre zrobiły się takie szersze. Więc tak mniej więcej wyglądałaby druga strona Waszego planera finansowego i w taki sposób możecie stworzyć sobie również tabelę z podsumowaniem tygodni i innych tego typu po prostu rzeczy. Mam nadzieję, że ta seria się Wam podobała. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie o tej kanwie, czy Wam pomogłam, czy się coś udało samemu stworzyć, bo będzie mi bardzo, ale to bardzo miło. Dziękuję za dzisiaj i widzimy się już w przyszłym tygodniu. Buziaczki, pa pa.